Od dwa tysiące osiemnastego roku organizacje pozarządowe mogą pozyskiwać dotacje na realizację zadania publicznego Gminy Miejskiej Kraków w zakresie rewitalizacji. Dotacje w ramach małych grantów rewitalizacyjnych cieszyły się dużą popularnością, dlatego też od dwa tysiące dwudziestego roku wprowadzono jeszcze jedną formę starania się o dotacje. Otwarte konkursy ofert w zakresie rewitalizacji. Zadania realizowane w ramach rewitalizacji muszą być zlokalizowane na obszarze zdegradowanym, wskazanym w programie rewitalizacji oraz powinny przyczyniać się do rozwiązywania problemów społecznych zdiagnozowanych na tym obszarze. Od dwa tysiące osiemnastego roku przyznano ponad pięćdziesiąt dotacji w ramach małych grantów i otwartych konkursów ofert, w ramach których odbyło się kilkadziesiąt różnych inicjatyw skierowanych do mieszkańców obszaru rewitalizacji. W Starym Podgórzu organizowano Dni Sąsiada i Święta Społeczności Lokalnej. W podobszarze rewitalizacji Stare Miasto Kazimierz odbywały się koncerty podwórkowe, sąsiedzkie pikniki. Nagrano też film o mieszkańcach. O zadaniu rewitalizacyjnym w podobszarze rewitalizacji Stara Nowa Huta opowie przedstawicielka Fundacji Kultura i Miejsce. Posłuchajcie.
W ramach zadań miejskich, takim jakim jest na przykład Nowohuckie Pogotowie Szyldowe, wspieramy właścicieli, przedsiębiorców, dzierżawców, czy to sklepów, czy to punktów usługowych, czy to wolno stojących kiosków warzywnych, no w tej transformacji, która jest trudna często. Ona też jest trudna na, z, z różnych powodów, dlatego że wymaga nakładów finansowych, większych albo mniejszych, że wymaga często takich zmian, na które być może niektórzy przedsiębiorcy nie są gotowi, na przykład odsłonienia szyby. Uchwała weszła w życie z końcem maja, więc ten okres dostosowawczy się już nawet skończył. No to jest proces i mamy świadomość, że ten proces nie jest łatwy. Stąd takie działania miejskie jak Nowohuckie Pogotowie Szyldowe, jak Szyldy Nowej Huty, jak Warzywna Nowa Huta. To wszystko się działo i będzie się jeszcze działo do końca grudnia. Wraz z końcem roku ten system wsparcia się kończy. Mamy nadzieję, że jak najwięcej przedsiębiorców zechce skorzystać z tych bezpłatnych porad, zarówno porad designerów, no bo nie każdy ma takie kompetencje, a nawet mało kto, jeżeli chodzi o tworzenie takich jakby spójnych wizji witryn czy szyldów, no i porad osób, które znają, znają zasady tego parku kulturowego.